Witam, zapraszam na film, w którym pokażę, jak zrobić osłonkę na doniczkę z drewna, a tak naprawdę z drewnianych wiórów, czyli z masy drewnianej. Zaczynamy od zrobienia masy drewnianej. Wykonam ją z drewnianych wiórów, które powstają z piłowania lub szlifowania. Jest to tak zwany pył drewniany. Mieszam go w równych proporcjach z klejem do drewna typu Wikol. W ten sposób powstaje bardzo fajna masa o ciekawej strukturze. Jeśli wióry są bardzo drobne, takie na przykład ze szlifowania, masa jest gładka. Jeśli natomiast wióry są grubsze z piłowania, to masa ma bardziej chropowatą strukturę. Masa ma konsystencję ciasta, lekko się lepi, więc wygodniej nakłada się ją jakąś łyżką, nożykiem lub jakimś innym narzędziem. Jako podstawę mojej osłonki użyję plastikowego pojemniczka. Nie jest on ani mocny, ani trwały, ani wytrzymały. Cała wytrzymałość mojej osłonki będzie się opierała właśnie na masie drewnianej. Cały pojemniczek pokrywam masą. Staram się, aby wszędzie była równa warstwa. Wtedy masa będzie równo wysychać. Taka masa świetnie nadaje się również do zabawy z dziećmi.
Na koniec wygładzam i sprawdzam, czy nie ma gdzieś pęknięć. Zostawiamy naszą osłonkę do wyschnięcia na około 24 godziny lub trochę dłużej, aż będzie twarda i sztywna. Uwaga, ja robię malutką osłonkę, ale jeśli wasza osłonka będzie duża, to też warstwa masy będzie pewnie grubsza i wtedy trzeba ją będzie zostawić do wyschnięcia na to co najmniej 2-3 dni. Osłonka wysycha, a ja w tym czasie zrobię ozdobę. Będzie to relief zrobiony z takiej samej masy, a na końcu przyklejony. Masę umieszczam w foremce silikonowej z odpowiednim wzorem. Uwaga, im grubsza struktura masy, tym mocniej trzeba ją wepchnąć do foremki, żeby wypełniła całość i żeby nie pozostały dziury.
Zostawiamy do wyschnięcia na mniej więcej 24 godziny. Wyschnięte wzory wyjmujemy z foremki silikonowej, bardzo ładnie wychodzą. Są twarde, sztywne, ale jednocześnie lekko elastyczne, także można je w razie czego lekko wygiąć. Wyciski powstałe z masy drewnianej są bardzo odporne i nie łamią się, nie kruszą. Nawet wyschnięte są lekko elastyczne i po jakimś czasie dopiero też można je przyklejać. Osłonka jest już wyschnięta, jest teraz twarda, sztywna i naprawdę bardzo mocna. W takiej prostej formie już wygląda super. Teraz dokleję do niej zrobiony wcześniej wzór z foremki. Zrobię to smarując po prostu klejem do drewna. Po wyschnięciu klej zrobi się przezroczysty i będzie niewidoczny.
Po wyschnięciu kleju doniczka jest już gotowa. Klej typu Wikol jest wodoodporny. W związku z tym nie trzeba lakierować doniczki, ale oczywiście jeżeli chce ktoś zabezpieczyć ją dodatkowo, to można po prostu polakierować bezbarwnym lakierem do drewna. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie mu lajka i zapraszam na kolejne filmy i pomysły na dekoracje ogrodowe i nie tylko. A jeśli chcecie być na bieżąco z moimi pomysłami, zapraszam do subskrybowania kanału i koniecznie włączenia powiadomień.